Dobra, robię pizzę. Tak, drożdże są, papryka jest, cebula, oliweczki, ser. Kurczę, sera trochę mało, jest więcej. A nie, jest więcej! Ajajaj! Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinku, gdzie spotykamy się z kolejnym bohaterem Looney Tunes w nietypowych okolicznościach, ponieważ no tak, na co dzień widzimy się w moim studiu. Dziś jednak stwierdziłem, że zaszalejemy i będziemy się widzieli w mojej kuchni, bo tak się składa, że zupełnie autentycznie właśnie jestem na etapie tworzenia pizzy, którą będę oczywiście wałkował, na co już zapewne wszyscy fanatycy prawdziwej włoskiej pizzy się cieszą. I teraz tak, moi drodzy, pamiętajcie, że moje nowy content na kanale ma nie tylko być hashtag zabawa dla mnie, ale i również hashtag rozwój, ponieważ już kilka technik tutaj zastosowałem, których albo się boję, albo nie umiem. Tak jak na przykład w tazie było to ruszanie. I to jest jedna właśnie z nich. Ja bowiem od dłuższego czasu, właściwie od zawsze, boję się takich konstrukcji realnych, czegoś, co właśnie moglibyśmy zbudować, postawić na stole, udawałoby to prawdziwy przedmiot. I tak tutaj również jest z tą wielką kostką sera, w której skrył się nikt inny jak właśnie Gonzales. To on mnie uczył pierwszych słów w życiu, znaczy oprócz magazynu OK, gdzie Bugs nas uczył wszystkiego, ale on również, chociażby hiszpańskiego si señor, ajajaj i andale, andale, on chyba jeszcze mówił, moi drodzy. Kostka oczywiście nie jest pozbawiona tutaj dziur, no bo czy tu dużo gadać, no ser bywa dziurawy, tak? Zresztą mamy to pokazane dokładnie na kostce samego Speediego Gonzalesa. Kostka została przeze mnie zrobiona właśnie w takim oto kształcie, czyli po prostu takiej trochę właśnie kostki, która już tutaj jest w jakiś sposób utarta. Utarta taką oto tarką. Nomen omen, żeby było ciekawie, jest ona robiona na wzór mojej prawdziwej tarki, jak widzicie. Tylko trochę mniejsza, bo większa faktycznie nie mieściła mi się do zdjęcia, wystawała zbyt wysoko i faktycznie nie wyglądało to, uważałem, zbyt dobrze, więc ją z czterech rzędów skróciłem do dwóch. Tutaj jeszcze tak ścięta, faktycznie byśmy sobie mogli ją tak ustawiać i w tym momencie tak ustawioną możemy nasz ser trzeć. O, i pięknie to wygląda, pięknie to działa. Utarty serek już mamy tutaj, jednak nasz Speedy Gonzales nie był łakomy tych mikrokawałeczków, które tutaj są utarte. On się rzucił na największy kawał, na największy trójkąt. I właśnie wdarł się tutaj. I wdarł się nam, jak widzicie, przez tą dziurę. Dziurek tutaj jest więcej, to nie jest tak, że brakło mi klocków, po prostu tak, to miało odzwierciedlać prawdziwe dziury w dobrym serze, bo jak wiemy, to dobry ser ma dużo dziur. Początkowo chciałem tu użyć tego większego kółka ze studami, jednakże tak czy siak figurka mi się tam nie mieściła. W związku z tym użyłem tutaj koła ratunkowego i wystaje z niej tylko i wyłącznie głowa Speediego Gonzalesa, który właśnie tutaj jest tym głównym winowajcą tego, że braknie mi sera do mojej pizzy. On sobie zrobił dziurkę, gdzieś tam se wszedł i sobie podjada, no mówię, co on się będzie tutaj, prawda, oszczędzał. Jeżeli chodzi o konstrukcję, to nie jest ona skomplikowana. Tutaj zrobiłem łatwy system demontażowy.
I możemy sobie wtedy otworzyć serek, właściwie zajrzeć do środka. Jak widzicie, zrobiłem to na tych tutaj zginaczach. W środku jednakże nie ma nic imponującego. Jednakże, no, tak jak mówię, też budowałem to trochę pod kątem, że początkowo cała figurka miała mi wejść do środka i miało to wyglądać tak, że na przykład mówię, tu mamy głowę, niżej mamy ciało. W sumie tak jak teraz myślę, to nawet mogłoby się zmieścić, gdyby miał zginalne nóżki. Że nie ma zginalnych nóżek, no to nam się tu nie zmieści. No i w tym momencie, żeby to zatkać, wciskamy sobie tu, tu i pięknie konstrukcja już się trzyma jako cały kawałek sera. Zdaję sobie oczywiście sytuację z tego, że jakby ten mocek nie jest jakiś imponujący, chociaż gdyby się przyjrzeć, spójrzcie, jak łatwo można by z niego było zrobić statek dla Speediego Gonzalesa tutaj, prawda, latający, ale nie o to chodziło, by to był pojazd, chodziło o to, by, mówię, w ramach mojego rozwoju zrobić również coś, co będzie przypominało prawdziwy przedmiot. I wiem, nie rozpocząłem prosto, mogłem zacząć od jakiegoś ołówka czy od czegoś, jednakże <laughs> postawiłem na ser. Pasował mi do Speediego Gonzalesa, który zresztą swoją drogą, podobnie pewnie jak i Mocek ze wszystkich moich dotychczasowych jest najsłabszy. Dla mnie i Speedy był najsłabszą postacią chyba ze wszystkich, jeżeli chodzi o tę serię. Nie chodzi mi konkretnie o wygląd tej postaci, bo jest dopieszczony, chodzi mi ogólnie o tą postać. Po prostu jakoś nigdy mnie ta mysz nie jarała, jednak byłem hashtag myszka Miki, tym myszka Miki i zawsze zazwyczaj wychodziłem, jak był Speedy Gonzales. Nie wiem, ta mysz po prostu jakoś dla mnie tak średnio. Ja chyba od dziecka nie lubiłem tych krajów latynoskich, do dzisiaj mi tak <laughs> zostało. Także tak wygląda moja kostka sera. Ciekawe, czy jak zaraz wróci moja narzeczona z pracy, czy się nabierze i czy ugryzie mi tutaj ten ser. No nie zazdrościłbym połamania zębów, nie życzę absolutnie. Głowa więc tutaj tak wystaje i od taki mocek bardziej ozdobny niż bawialny, ale tak jak mówię, prócz zabawy chce się tu również uczyć, chce się tu również rozwijać. Dzięki, że byliście w dniu dzisiejszym ze mną na tym filmiku. Oczywiście czekam na wasze komentarze, co sądzicie. W gwoli ścisłości tutaj, o, on może stać również i poza i też wygląda całkiem, na przykład gdy stoi przy tym serku i się na niego czai. Jak najbardziej to się sprawdza. Dziękuję, że byliście, mówię, czekam na wasze komentarze. Czekam również, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żebyście kliknęli mi tutaj subskrypcję i byście w przyszłości również na tym kanale ze mną byli i oglądali wszystkie moje dzieła. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się, miłego weekendziku, kochani. Bye!